Coś tutaj kombinowałem wcześniej, myślę, teraz będzie ten, zróbmy abort. Dobra, i mamy. I to jest wersja, w której mamy POMA i tutaj nie ma żadnego Spring Boot Parenta, co nie? Właśnie to jest to, że tutaj nie ma parent, Spring Boot Starter. Mamy tutaj czystego Springa, czyli zapiąłem sobie Spring Context, Spring Web, jakąś bibliotekę snake yaml, do tego, żeby można było odczytywać z application YAML propertiesy. Więc sam musiałem to zdefiniować, taką bibliotekę i też musiałbym, muszę wiedzieć, jaką konkretnie wykorzystać, więc mogę wybrać taką, która na przykład przez przypadek, na przykład, że nie jest już wspierana, a ja ją użyję i później po roku okaże się, że kurde, muszę jednak bibliotekę zmienić i to się dotyczy, i to dotyczy wszystkiego i też muszę tutaj zarządzać tymi wersjami, na przykład jest wersja sześć zero dziewięć aktualnie użyta, a już widzę, że jest dostępna sześć zero jedenaście i musiałbym to wszędzie ręcznie podbijać, jakbym chciał, co nie? Więc musiałbym to zmieniać w każdej bibliotece i też mogłoby się okazać, że jakaś jedna biblioteka straciła kompatybilność z inną i razem nie działają. I mam na przykład problem, że jedną mogę podbić, a drugiej nie mogę, bo jest konflikt. Są też takie sytuacje po prostu i to jest problematyczne. Na przykład no, w takich projektach do portfolio może rzadziej to widać, ale w takich komercyjnych projektach, gdzie, gdzie się dba o to, żeby cały czas robić aktualizację, to to jest bardzo duży game changer. I tutaj muszę to wszystko ręcznie robić.